Zaczynamy pracę od narady roboczej w poniedziałek o 8:30. Spotykają się budowniczowie, ale przede wszystkim przyjedzie rzeźbiarz i odlewnik, to są najważniejsze osoby. No i potem od godziny 10 rozpocznie się praca. Rozpoczniemy pracę od stawiania tej rzeźby, tej kobiety z dzieckiem. To jest jakoby taka rzeźba centralna i potem będziemy obudowywać tymi pozostałymi trzema częściami, bowiem całość jest tak skomponowana, że no, tworzy owal, który się składa z trzech części. Praca trwać będzie około 3 dni albo nawet 4 dni. Chcemy, żeby w najbliższym tygodniu rzeźba stanęła w całej krasie, ale będzie ona osłonięta po to, żeby była niespodzianka. 26 czerwca o godzinie 16 będzie uroczystość odsłonięcia odrestaurowanej po 110 latach fontanny Potop.